Drodzy diecezjanie, w świecie sportu, w świecie kultury, yy, oprócz talentu potrzebna jest też yy, praca, systematyczna praca, ofiara i wysiłek. Również na drodze wiary, yy, w życiu religijnym też jest potrzebny wysiłek i chciałbym to dostrzec i za ten wysiłek adwentowy podziękować. Podziękować za czuwanie adwentowe, za rekolekcje spowiedzi, msze święte roratnie, za również ten czas, który okazał się czasem zaangażowania tak wielu diecezjan w świątyniach parafialnych, w kościołach, kaplicach, tam gdzie trzeba było zrobić, dokonać wielkiego wysiłku, wspólnie przygotować dekoracje świąteczne. To jest ogromny też wysiłek. Tak wielu zaangażowanych, odpowiedzialnych diecezjan w to weszło i za ten trud razem z duszpasterzami chcę wyrazić moją serdeczną wdzięczność. Stajemy w klimacie świąt Bożego Narodzenia, odkrycia prawdy o obecności Jezusa, który przychodzi. Słowo staje się ciałem. Chciałbym życzyć, żebyśmy wbrew temu, co proponuje, czym będzie próbował nas zająć w tym czasie świat mediów, świat zewnętrzny, abyśmy odkryli prawdę o obecności Boga, abyśmy na wzór aniołów wyśpiewali w tym czasie Bożego Narodzenia chwałę Bogu poprzez nasze piękne kolendy, abyśmy na wzór pasterzy również złożyli pokłon Jezusowi, zatrzymali się na chwilę przed Jezusem w naszych kościołach, także w tajemnicy obecności Jezusa również w naszym, w naszych rodzinach, w naszym domu i potrafili dzielić się miłością, trzymając opłatek, składając sobie życzenia, dzielić się z innymi, z tymi, których spotkamy. A najbardziej myślę, że potrzeba zauważenia osób samotnych, chorych, cierpiących. Niech oni odczują nasze ciepło. Przed nami również bardzo ważny czas świadectwa, świadectwa wiary, abyśmy nie ulegli pokusie zamknięcia, ale razem z duszpasterzami również w naszych domach sprowadzili błogosławieństwo, wspólną modlitwą zaświadczyli, że nasz Pan przyszedł na ziemię, że nasz Pan przyszedł z miłością i tą miłością dzielimy się z innymi. Wszystkim błogosławionych świąt i także błogosławieństwa na Nowy Rok Pański dwa tysiące dwudziesty trzeci.